Dzień dobry, ja jestem Nervarien, przed Państwem opis zmian w patchu 12.23, czyli ostatni patch w tym roku, co ciekawe, i następny patch będzie chyba za miesiąc, tak mi się wydaje, co jest trochę dziwne, bo teraz na ten patch czekaliśmy 3 tygodnie, ale mamy presezon, wiadomo, święta są, ludzie z Riotu to też są ludzie, okazuje się, więc też potrzebują przerwy. Tak to działa, tak to wygląda, ale patch jest dość solidny, trzeba przyznać, i dużo problemów, które aktualnie są w tym presezonie, no będą naprawione i tak samo jeszcze ten nowy set w TFT wychodzi jak coś, także też sobie można sprawdzić. Zostawcie kciuka, zostawcie suba, bo znowu okolice prawie zaraz chyba będzie pół miliona poniżej. I dajcie znać oczywiście znajomym, że zmiany nadchodzą i lepiej, żeby się zapoznali, co tam się aktualnie w tej Lidze Legend pięknej dzieje. Jutro jeszcze nagram odcinek, bo zmiany są też duże, jeśli chodzi o rankedy na następny sezon, ale to jutro dam znać na YouTube. Dobra, lecimy. Po pierwsze, aramy zmieniają i w sumie przelecę tylko tutaj te nowości, ale ogólnie odświeżają troszkę aramki. Będzie taka hekstechowa brama, gdzie tam przy Nexusie będziesz od razu do pierwszej wieży cię będzie wywalało. Jeśli wieża padnie, to wtedy do drugiej. Także trochę będzie takie większe mordobicie, wydaje mi się, będzie na aramach po prostu, bo będą szybsze powroty. Wieże, które zostaną zniszczone, będą upadały i będą blokowały wyjście w ogóle. A czekajcie, bo nie zapaliłem. Chwila, moment, patrzcie, co tu jest w tle. Jak ja mogę bez tego nagrywać? Ajajaj. Na dole mostu znajdują się nowe zarośla. Okej. I są większe te. No więcej krzaków na aramach. Spoko. Przestrzenie na dole mostu zostały zapełnione i teraz można po nich chodzić. Nie wiem do końca, o co chodzi, ale okej. <coughs> Sorki. Gracze nie będą już w stanie aktywować dopalaczy walki w ostatnich 10 sekundach. Ojejciu. Sojusznicy będą teraz wiedzieć, który gracz dał tego boosta. O Jezu, mi wszystko. <clears throat> I gracze będą mogli sprawdzić, którzy bohaterowie nie otrzymali jeszcze skrzyni za rangę S podczas wyboru bohaterów w Aramie. Spoko, milutko. I tutaj jeszcze nerf na z tego Heartsteela. 5% zadanych obrażeń zamiast 10, co też przekłada się na to, ile dostaniesz HP, prawda? Więc okej, ma to sens. Spoko, bo widziałem, że tam nawet jakieś Katariny już budują pod te Heartsteele, ale tak jak mówiłem na początku, no aktualnie po prostu presezon zawsze taki jest, niestety, że gra jest rozpierdzielona, ale w tym patchu no trochę to naprawiają, jak widać. Zielony Smite dostaje nerfa. Po tym jak się zbijało shielda, to dostawałeś Tenacity na 3 sekundy, a teraz będzie 1,5 sekundy. I rodzaj nieustępliwości z przedmiotu kumuluje się z nieustępliwością z przedmiotów na bohatera.
Czyli domyślam się, że tego Tenacity po prostu będzie mniej. Tak to ma działać. Hydra. Kolejny szalony item, który totalnie rozpierdzielił ten presezon. Dostaje oczywiście nerfy. Także dla postaci walczących w zwarciu 10% mniej, czy tam 10 punktów procentowych i dla range'owych 5%. I tak samo wszech wampiry z ładunków było 4%, a będzie teraz 0. No Hydra po prostu demolowała całą grę przez ostatnie 3 tygodnie, ale wydaje mi się, że i tak dalej ten item będzie ok. No ale dużo postaci zaczęło ten item jako pierwszy robić. Strasznie mi to boli, że Riot no, na 3 tygodnie tak naprawdę zostawił nas tym przedmiotem, no ale co zrobisz. Zresztą ten item też sporo miesza w tym presezonie, ale tak jak mówię, presezon taki często bywa, że gra jest rozwalona. Egida, koszt skompletowania 100 zł mniej i zdrowie 100 więcej. Ogólnie dużo zmian na tanków w tym patchu, co mnie trochę zadziwia, ale no tak jest. No i właśnie a propos tanków. Amumu dostaje 11 HP więcej, koszt many zwiększony tutaj o 10, obrażenia na W, przelicznik tutaj 1,6% był na końcu, a będzie 2 punkty, będzie 2%. Ok. I na E 15 damage na więcej na ostatnim poziomie i tyle. Także takie, to nie są jakieś takie ogromne buffy, ale zawsze coś. Dalej, Cho'Gath, również tutaj buffki. Mana, tutaj 1,2 więcej many będzie i na końcu do 9,5 z 75. Spoko. Na W 5 na początku, 25 na końcu, więcej damage'u i na RC czas odnowienia tutaj 10 i później 20 sekund mniej. Dość przyjemne. Dalej, Doktor Mundo, tutaj jest sporo zmian. Odporność na magię 3 mniej, przyrost większy, także koniec końców później odzyskamy te MRS-y, że tak powiem. Prędkość ataku zmniejszona o 5 setnych i AD zmniejszone o 1 co level, ok. Pasyweczka była 7% bieżącego zdrowia, będą 3. Leczenie było 8, będzie 4. Maksymalne zdrowie, leczenie tutaj zmniejszone na początku, ale zwiększone na końcu. Ok. Koszt zdrowia na Q zwiększony o 10, na W koszt zdrowia zwiększono 3 punkty procentowe. Uleczono szare zdrowie, jeśli nie otrzyma obrażeń 50%. Obrażenia przechwytywane jako szare zdrowie i tutaj jest ogromna zmiana właśnie, było do 45%, a teraz będzie 80 do 95%. Czyli zależnie od poziomów pierwszych 0,75 sekundy, następnie 25%, ok. I czas trwania 3 sekundy zamiast 4. No ogólnie trochę to będzie działało na zasadzie tego, jak działa W Rengara, mam wrażenie. Czyli po prostu klikasz W, ktoś ci wali combo, klikasz znowu W i się leczysz bardzo, bardzo, bardzo dużo. Czyli trochę właśnie tak jak mówię, W Rengara po prostu. Na E mamy tutaj Po prostu będzie procentówka. Ok, wcześniej było basicowe, a teraz będzie procentowe. No dobra, koszt zdrowia 10 więcej, czas odnowienia 1 sekunda więcej na początku i obrażenia przeciwko potworom zmniejszone o 50 punktów procentowych. To jest, chodzi oczywiście o dżunglę, jak coś. Ereczka tutaj buffy o 7% na początku i na końcu 10% aż, także sporo. Na trzecim poziomie efekty leczenia Dr. Mundo są zwiększone o 5% za każdego pobliskiego wrogiego bohatera. Ale to dopiero na 16 levelu, także daleka droga, ok. I nie zapewnia już AD, <clears throat> również RK. Okej, aha, bo tutaj jest jakby z procentówki. No dobra, jakby z R-ki przenieśli na E, tak naprawdę. Okej, ma to chyba raczej sens. Dalej, K'Sante, kolejny tank. Regeneracja zdrowia zwiększono o 1, przyrost zdrowia zwiększono o 4. I na E będzie teraz częściowo resetować ataki podstawowe w podstawowej postaci K'Santego. Okej. Zmodyfikowane E w taki sposób, że jeśli K'Sante jest bardzo blisko do skoczenia przez ścianę, to uda mu się przez nią przeniknąć. Okej, no żeby po prostu lepiej to chodziło. A takie małe dość buffy. Na Q. Przepraszam, na Q Kassadina buffy. Wytrzymałość tarczy zwiększona o 20 basicowo, ale przelicznik zmniejszony o 10%. Tarcza jest przyznawana, gdy pocisk Q opuści dłoń Kassadina. Tarcza jest przyznawana po użyciu Q. Czyli od razu jakby będziesz dostawał tarczę, a nie dopiero jak ona wleci. Okej, to raczej taka malutka zmiana. Czas odnowienia na E było 5 sekund, będzie 21? Okej. Zaklęcie nie wymaga już konkretnej liczby ładunków, by go użyć. Okej. Zaklęcia rzucone przez sojuszników i wrogów w pobliżu Kassadina skracają czas odnowienia E o 1 sekundę. Bardzo ciekawe podejście. Podoba mi się w sumie. Spoko, może być. Dalej, Kejnik. Umiejętność bierna, dodatkowe obrażenia cienistego skrytobójcy zwiększono o 5 na początku i na 40, znaczy no, 5 na początku, 10 na końcu. No Assassin Kayn nie jest aktualnie zbyt dobry, więc wydaje mi się, że jest to dość sprawiedliwe. Z kolei Darkinowy Kayn jest całkiem ok, myślę. I leczenie po wejściu w teren 10 punktów procentowych więcej. Czemu to jest podświetlone? Nie powinno być. Zazwyczaj to, co jest podświetlone, to jest zmienione, ale tutaj jest przecież to samo, więc o co chodzi? Dziwne. Jakiś błąd. Lilia. Zmniejszone obrażenia na Q. Tutaj 5 na początku zabierają i aż 15 na końcu. I nieuchronne obrażenia na koniuszku, również tak samo 5 w dół na początku i 15 na końcu. No Lilia po tej zmianie ogólnie ostatniej, że jest tam walczącą w zwarciu, no pograłem parę razy tą Lilią i rzeczywiście no mocna była, mocna była.
Więc chyba się należy. Malphite na E ma obrażenia magiczne zwiększone, przepraszam, o 10 na początku i 30 na końcu. I tutaj przelicznik jeszcze zwiększony jest o 10 punktów procentowych. Ok. I koszt many był od 50 do 70, będzie 50 na wszystkich poziomach. No, dużo miłości dla tanków, co nie? Dalej, Maokai. Leczenie. Tutaj mamy tylko 2 punkty procentowe, no, tylko albo aż tak naprawdę, 2 punkty procentowe więcej na większych levelach. Na Q 5 na początku i 25 więcej na końcu. I przeciwko potworom również tutaj 40 aż damage'u dają. No, nieźle. Maokai w dżungli był dobry podczas sezonu, ale w presezonie no nie jest już aż tak dobry, no bo no, po prostu nie masz tego Sunfire'a, który był aż tak, no był tak bardzo potrzebny. Sunfire'a czy też Frostfire'a ewentualnie, prawda? Dalej, Mordekaiser. No, widzieliście odcinek ostatnio? Mam nadzieję, no kurczę, no, Mordekaiser był OP, strasznie był OP, więc dostaje oczywiście nerfy. Limit obrażeń zadawanych potworom z pasywki na początku jest 28 i na koniec 164. Ok. I generalnie tutaj sytuacja jest taka, że jakby jak dawałeś Q we wrejty, to od razu ci odpalało pasywkę, a teraz będziesz musiał uderzyć 3 razy dużego potwora, czyli będziesz musiał uderzyć tego dużego wrejta. No i to był właśnie no, duży plus tego Mordekaisera, że to pasywkę tak naprawdę mogłeś prawie niemalże cały czas mieć w dżungli, a teraz to nie będzie aż tak proste. Także spory, spory nerf. Shyvana, zmniejszony damage o 0,5% na E. Okej, no bolesne, trochę bolesne dla Shyvany. Dalej Sion, mana podstawowa zwiększona o 70 i przyrost many więcej o 10. To jest dla mnie dziwne, że Sion dostaje buffy. No pod tego Heartsteela jak go grają, to moim zdaniem jest całkiem nie najgorszy. No ale dobra. I na Q obrażenia podstawowe jeszcze zwiększone o 10. Ok. Dalej Syndra dostaje oczywiście nerfy. W, siła woli 3 punkty procentowe w dół, ale też tutaj przelicznik o 0,5% więcej za 100 AP. Także na koniec końców, jeśli będziesz miał 300 AP, to wyjdziesz na prosto. Znaczy wyjdzie na to samo, tak? Jeśli dobrze liczę. Powinno tak być. I na E, czyli na stunie, czas odnowienia 2 sekundy więcej i przelicznik zmniejszony o 10 punktów procentowych. No, Syndra była na midzie bardzo mocna, ale w sumie te nerfy no trochę są ok, ale nie są to aż takie duże nerfy. Też dalej warto tą Syndrą grać. Tahm Kenchik, kolejny tank, który dostaje dużo miłości od Riotu. I co oni mu tutaj robią? Aha, tutaj mocno chcą po prostu, żeby AP Tahm Kench był niezły, więc dodaję mu tutaj 2 punkty procentowe AP właśnie na pasywce. Na Q również tutaj 10% mu dają i do tego jeszcze 2 punkty procentowe brakującego zdrowia do leczenia. Ok.
Na W też tutaj 25 punktów procentowych więcej, na E 2 punkty procentowe jako szare zdrowie. Ok, to taki mały buff dość. I do tego tutaj też 2 punkty procentowe na początku, ale na końcu jest tak samo, jak było. Ok. Na RC znowu 7 punktów procentowych za 100 AP. No dobra. I tarcza po 2,5 sekundach zanikała wcześniej. Znaczy znikała, a teraz będzie zanikać, tracąc 50 wytrzymałości co ćwierć sekundy po zakończeniu pożarcia. Czyli będzie po prostu spadać, a nie znikać całe, co nie? No pewnie będzie warto trochę AP dołożyć do tego Tahm Kencha po prostu, nie? Czy to na topie, jak grasz 1v1, czy też ewentualnie na supporcie. No coś tam się jakieś szureli robi, czy coś ten deseń może. No na pewno trochę to pomoże Tahm Kenchowi, ale domyślam się, że bardziej to może mieć znaczenie na topie dla Tahm Kencha. Tak mi się wydaje. Dalej Trundle dostaje nerfy. Prędkość ataku zmniejszona tutaj o 7 setnych. Ok. I ereczka również zmniejszona. Na pierwszym levelu jest tak samo, jak było, na drugim 2,5% zabierają i na 16 zabierają 5 punktów procentowych. Tak to wygląda. Także nerfy na Trundla. Coś Riot za dużo tej miłości dla tanków, no bo oczywiście RK oczywiście no kontruje tanków, co nie? Dalej Yuumi dostaje nerfy. Brawo Riot Games. Pasyweczka 4 sekundy więcej, czas odnowienia. Ok. I na RC również tutaj pół sekundy tego snera. To jest snare, z tego co pamiętam, czy stun? Nie no, snare to jest chyba, nie? Także pół sekundy unieruchomienia. Ale wydaje mi się, że to był snare. Dalej Zac, kolejny tank. A czemu tu jest takie coś? <laughs> O co chodzi? Było 4% i będzie 4%, ale później będzie 7%, a było 6,25. Także 0,75 do przodu. I na Q 1 sekunda mniej na wszystkich poziomach. Ok. I obrażenia podstawowe 1,5% maksymalnego zdrowia Zaka więcej. No takie zawsze coś. Zeri! Znowu reworkują. Nie wiem, ja już jestem tak znudzony tą Zeri. Naprawdę, Riot, weźcie ją po prostu wywalcie z tej gry i przeproście po prostu, dobra? Zeri aktualnie jest, chyba ma najmniejszy win rate w całej grze, więc znowu dostaje reworka. Chyba po raz trzeci albo czwarty. A ta postać ma ile? Rok? Kiedy wyszła Zeri? Nie ma tutaj chyba informacji, kiedy wyszła, co? Dobra, mniejsza z tym. Nie wiem, po prostu z tą Zeri są same problemy, serio. Ale dobra. Prędkość ruchu 5 więcej, obrażenia do ataku 3 więcej, pancerz 4 więcej, zdrowie 30 więcej, prędkość ataku zwiększona ogólnie, przyrost zdrowia 6 więcej. Na pasywce AP przelicznik zwiększono 20 punktów procentowych, ok.
Dodatkowa tarcza, 10% multiplikatywnej prędkości ruchu. A teraz będzie po prostu 10% prędkości ruchu. Tarcza powinna się teraz kumulować gorzej z innymi źródłami prędkości ruchu. Ok. Czas działania dodatkowej prędkości ruchu 2 sekundy zamiast 3. Zasięg na Q zmniejszono o 75. Konwersja nadwyżki prędkości ataku, dodatkowe obrażenia od ataku 10% więcej. I obrażenia fizyczne tutaj 7 na początku więcej i 7 też na końcu. Ok. Tutaj 4 na początku, na końcu tak samo jak było. No dobra. W będzie biło damage fizyczny. Brawo! Nie wiem, dlaczego w ogóle ona ma przeliczniki pod AD, ale bije magicznie, czy biła oczywiście. Ach, Zeri po prostu jak pomyślę o tym czempionie, jak ile się trzeba było nacierpieć, to uff, aż mnie skręca. Damage'u 20 więcej na ostatnim poziomie, przelicznik 30% więcej od AD i od AP mniejszy przelicznik o 15. Czas rzucenia zależny od prędkości ataku ogólnie. Ok, i prędkość pocisku szybsza o 300. Czas użycia lasera 10 setnych więcej. Czym jest czas użycia lasera? Że szybciej kastuje? Nie, no to jest czas rzucenia. Czas użycia lasera. Trochę nie rozumiem, co to jest czas użycia lasera. No ale okej. Dalej, na E było 80 many, będzie 90 do 70. Czas odnowienia 2 sekundy na początku mniej. Ok. Przez 5 sekund po użyciu E Zeri zyskuje naboje elektryczne, a jej Q zada dodatkowe obrażenia magiczne pierwszemu trafionemu wrogowi. Okej, i tutaj znowu dodatkowe obrażenia również. Obrażenia przy trafieniu mogą zostać zwiększone maksymalnie 65% w zależności od szansy na trafienie krytyczne. Czyli im więcej masz kryta, tym więcej masz damage'u w skrócie. Okej. Spadek obrażeń naboi po tym pierwszym trafionym celu. Było 60, będzie 80, ok. Wizja podczas jazdy po terenie. 1500, a było 850, no to dość spora zmiana. Spięcie na RC. Przeładowane ataki Z nie zadają dodatkowych damage'u, no bo na E to dali, ok. Zasięg łańcucha piorunów 200, czyli to jest ten taki static shift, którego rozdaje, ok. Tutaj się nic nie zmienia. Jeśli z R Zeri trafi co najmniej jednego wrogiego bohatera, Zeri zyskuje prędkość ruchu. No, bo to było tak jak jest, tak? No dobra. Nie wiem, zobaczymy, kurczę, co z tą Zeri, ale naprawdę, no to jest, odkąd ta postać weszła, to Riot ma cały czas z tym problemy. Ech, wprowadzili takie, kurde, taką abominację po prostu czempiona i tragedia, tragedia po prostu, tragedia. Towarzysze dżungli. Obrażenia od ataku towarzysza zmniejszona o 4. Obrażenia od AD takie same, od AP takie same, dodatkowe zdrowie 3%, dodatkowy pancerz 10% dodatkowy i odporność na magię, czyli tutaj znowu buffy tak naprawdę dla dżunglerów pod tanka. Jak mówiłem wcześniej, Był problem przez to, że no jakby każdym tankowatym dżunglerem nagrałeś Sunfire Cape'a albo Sunfire Cape'a, teraz już tego się nie gra aż tak bardzo, więc trzeba im coś tutaj po prostu wynagrodzić. Po pierwszej ewolucji towarzysze dżungli będą zużywać dwa dodatkowe smakołyki przy zabijaniu dużych potworów. No to duże ułatwienie, nie oszukujmy się. Złoto za smakołyki zmniejszono o 15 golda i 20% dodatkowych obrażeń od towarzyszy nie działają już na potężne potwory, czyli nie będą bić więcej na smoki i na Nashora, prawda? I na Rifta. No było widać, że robienie smoków jest za proste tak naprawdę, więc nie dziwię się, że to wprowadzili. Ok. Obozy w dżungli, zasięg ataku zmniejszono 25. Ok, zasięg szkarłatnego brzytwodzioba, to jest chyba red buff, również tutaj 100 zabierają. Zasięg odciągania. Centrum zasięgu odciągania jest umieszczone poza miejscem pojawienia się obozu, co daje więcej miejsca bohaterom na poruszanie się i robienie uników. Bardzo spoko, bo dużo ludzi grając range'owymi postaciami, jak na przykład Kindred czy Graves, no narzekali. Narzekali, że nie ma jak kajtować po prostu, więc sensowne. Mnożnik doświadczenia za obozy w dżungli. Tutaj się zwiększa na koniec. Czekaj, na pierwszym, drugim jest tak samo. Na trzecim, czwartym. Tutaj się dopiero zaczyna, czyli na piątym levelu, od piątego do dziewiątego więcej expa, tak? No tak powinno być. Okej, spoko. Planowanie celów. No nie wiem, czy, znaczy zauważyliście na pewno, ale no właśnie to kliknięcie na Nashora i tak dalej. Moim zdaniem trochę nietrafione to jest jednak. Nie wiem, jakie wy macie odczucia, w sumie dajcie znać. No moim zdaniem useless. Ja najchętniej to bym się tego pozbył, tak naprawdę. Wydaje mi się, że to jednak nie działa, po prostu. Tak myślę. No więc, co robią? Wyłączone głosowanie na tablicy wyników. Kliknięcie zegara celu nie rozpocznie już głosowania nad celem, zamiast tego wyświetli zegar na czacie. I no czyli już jakby, no bo jak daliście taba i klikaliście tam Nashora, powiedzmy, no to wyskakiwało od razu, wyskakiwał to głosowanie, prawda? I teraz tak, czas głosowania zmieniono czas, w którym gracze mogą najwcześniej rozpocząć głosowanie nad celem z 90 sekund na 75. Wydaje mi się, że to i tak można by jeszcze zmienić do 60. Ale okej. Głosowanie nad celem nie będzie już automatycznie rozpoczynać 30 sekund przed pojawieniem się celu. Było coś takiego? O, szczerze powiedziawszy nie zauważyłem. Ale okej. Tutaj Aram, który już był zapowiadany w ten weekend, tak? To będzie? Tak jest, w ten weekend będzie Clash Aramowy. Chętnie bym zagrał w to, ale niestety w ten weekend jestem w Warszawie i będę grał w nowy set TFT właśnie, także jak coś zapraszam na mojego streama. Sobota i niedziela, chyba od 10 rano albo od 11 będzie po 10 godzin grania w TFT. Także jak ktoś jest ciekawy nowego setu i tak dalej, to zapraszam, bo jest evencik i będzie się działo. Będzie dużo grania. Zawartość mityczna, no tutaj jak zawsze oczywiście muszą rotować, nie ma się chyba co za bardzo wczuwać to, ale jak coś przejrzyjcie sobie, kupcie sobie coś ładnego, jeśli macie tylko ochotę, prawda? Rywalizacja, rekomendowanie run. I to jest to, co miało wejść już wcześniej, prawda? Tak? Czekaj. Czy to jest to? Chwila, moment, bo gdzie? Wydawało się, że tego nie było wcześniej. Rekomendacje run podczas wyboru bohaterów. No to jest to, co zapowiadali, tak? No to było zapowiadane, że można sobie po prostu presety tak zwane wziąć do każdej postaci. No miejmy nadzieję, że to rzeczywiście będzie dobrze zrobione, ale nie oszukujmy się, no większość ludzi i tak chyba używa, wiecie, jakichś programów, które ustawiają im runy i wydaje mi się, że nie wiem, czy jest tak naprawdę sens, żeby to wprowadzali. Najlepiej chyba rzeczywiście po prostu zrobić sobie ten program i tego używać. Tak mi się wydaje. Co tutaj jest fajne jeszcze, to kolejność wybierania w Champion Selectie. Będzie się można zamieniać, na którym miejscu jesteś. Bardzo mi się to podoba. Niekiedy ludzie po prostu, wiesz, mają blind picka, znaczy mają, są OTP-kiem, więc lepiej, żeby oni, wiecie, wcześniej wzięli swojego picka, bo ktoś, kto tam, załóżmy, gra na topie czy coś takiego, może sobie skontrować, co nie? Także bardzo fajna rzecz. Szczerze powiedziawszy, aż dziwne, że dopiero w sezonie prawie 13 jest to wprowadzane, ale bardzo cieszy coś takiego. Zgodnie z uwagami, aha, no tutaj będzie po prostu, będą inne nazwy osób, które są na rankedach, jakby wiecie, macie wyłączone, nie widzicie, kto tam z wami draftuje, będą po prostu inne nazwy, zamiast tam sojusznik pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, co nie? I tyle. System behawioralny. Nagrody za honor na koniec sezonu wraz z nową nagrodą skórką Malzahara przyznane za zakończenie. Dobra, tak. No, dostaniemy skórkę od Malzahara, wyśmienicie. Próg braku aktywności na ramie został zmieniony na 90 sekund. Spoko. A w ogóle już ten, skiny do Sejuani ja osobiście dostałem, ale mają czas chyba jeszcze przez tydzień, żeby je rozdawać. Jeśli komuś za tydzień nie przyjdzie skin do Sejuani, to napiszcie do supportu najlepiej. Tutaj, o kurczaki, no sporo tego. No to jakieś pierdoły, nie? Ale trochę błędów było podczas presezonu, no. Troszkę było. Ale oczywiście skipujemy. I skinki. Diana, Shaco, Swain, no proszę bardzo, Warwick, Zilean, Zoe, Mordekaiser i prestiżowy Warwick. Pan Wardęga na pewno się cieszy. Shaco, ta postać jeszcze istnieje w tej grze? Ajajaj.
Spoczko. No ale tego Warwola, kurde, nawet nie wiem, czy ja się nie zdecyduję, żeby tego. Bo on będzie chyba za punkty, tak? Jakieś... Takiego Warwika chyba dobrze by było mieć. To jest Diana? Diana. Ale ta broń wygląda jak Fiora. Na pewno to jest Diana? Diana, ale dziwna. Ale okej, Shaco. No fajnie wygląda, tylko szkoda, że Shaco jest średnim bohaterem po prostu. Fajny Swain. Warwick, spoko. Zielan, też fajny. Zoe spoczko. A trochę Zoe jak Zoe. I Mordekaiser. I tyle. Taki patch. No dość spory, dość obszerny. 26 minut, ojeju. No ale tak jak mówię, no czekaliśmy 3 tygodnie na ten patch, a na następny poczekamy miesiąc. Także trochę czasu minie. Tyle. Dziękuję pięknie za obejrzenie. Zapraszam na streamy, inne filmy na YouTubie i życzę wam miłego dzionka. Bye bye.